Drugie zwycięstwo w tym sezonie i drugie w derbach. Lechia Zielona Góra pokonała Carinę Gubin na jej terenie 2-1.
Końcówka Carina gdzieś tam przycisnęła ten rzut karny, taki karny, który jak będą takie gwizdane, to będzie po 70 karnych w sezonie.
Mieliśmy w tamtym sezonie bardzo młody zespół, dzisiaj mamy jeszcze młodszy zespół. Mamy dużo chłopców, którzy dopiero zaczynają grać w seniorach i oni wszyscy potrzebują czasu.
Już w trzeciej minucie miejscowi powinni objąć prowadzenie, ale stuprocentowej okazji nie wykorzystał Kamil Antosiak. W pierwszym kwadransie przeważała Carina, ale później mecz się wyrównał. Tuż przed przerwą precyzyjnym uderzeniem prowadzenie Lechii dał Rafał Dzidek. Drugie 45 minut goście mogli otworzyć bramką, ale miejscowych uratował słupek. W 70. minucie Carinie znów o sobie dał znać Dzidek, który tym razem sprytnie uderzył z rzutu wolnego.
Z Mateuszem tak w sumie uderzamy raz on, raz ja. Zdecydowaliśmy, że to będzie ja. Widziałem lukę w obronie, dałem po ziemi piłkę, no i wpadła do bramki.
Gubinianie błyskawicznie mogli złapać kontakt, ale dogodną okazję zaprzepaścił Hubert Konstanty. W 81. minucie po faulu Rafała Ostrowskiego na Denisie Matuszewskim sędzia wskazał na wapno. Rzut karny wykorzystał Przemysław Haraszkiewicz, przywracając Carinę do meczu, ale w końcówce bliżej było trzeciej bramki dla Lechii, aniżeli wyrównania. W niedzielę grała również Odra Bytom Odrzański, która zremisowała w Tarnowskich Górach z Gwarkiem 1-1, mimo gry w przewadze od 66. minuty. Przypomnijmy, że w sobotę Stilon uległ w Bielsku-Białej 0-1 Rekordowi, a Warta zremisowała u siebie 1-1 z Górnikiem 2 Zabrze.